Różuś? Dzisiejszy dzień, jak widzicie, zaczęłam od wyjścia na spacer. Zaparzyłam sobie taką ziołową herbatę i ruszyłam, ponieważ poranek jest piękny, a ta ziemia, na której właśnie teraz jestem, to już Portugalia. I zauważyłam, że obudziła ona we mnie jakąś inną, lekko magiczną, powiedziałabym może mistyczną energię. Nie ma też co ukrywać, że od dłuższego już czasu pociąga mnie astrologia i ogólnie mistycyzm. Szukam różnych nurtów, rozglądam się w całym świecie, co jest moje, a co niekoniecznie pasowało do mnie. I odnajduję siebie na nowo, co jest fantastyczną podróżą. A te pomarańcze już jadłam wczoraj, są przepyszne. Takie deserowe, pyszniejsze niż w sklepie, bez chemii. Idealne po herbatce. A teraz zabiorę Was w piękne miejsce. Chodźcie. Nie wiem do końca, co tutaj się dzieje, ale przyjechał pan takim białym autem, jak widzicie. Otworzył pakę, zatrąbił też, dał jakiś okrzyk i teraz widzę, że zbiegły się koty i daje im jakieś jedzenie. Po zapachu czuję, że to chyba ryba. Jest tu dużo kotów i właśnie dzisiaj, jak szłam sobie tędy, tutaj i pomyślałam o tym, że nagram dla Was, to dokładnie na tym koszu na śmieci siedział czarny kot. A ja ostatnio, a może od zawsze, tylko z pewną przerwą, szukam i rozpoznaję różne znaki. A koty, jak wiecie, ostatnio są mi dość bliskie. Podeszłam tutaj do pana i zapytałam się, czy mogę nagrać. I pan tutaj sprzedaje takie ładne naprawdę rybki. I to jest taki handel obwoźny. Ja tutaj też widziałam, jak łowią takie rybki. I tutaj pan, tak, takie końcówki dawał kotkom. I te koty, zobaczcie, wszystkie te koty są tej pani, która też pozwoliła mi nagrać. I tak wiecie, na migi porozmawiałyśmy, że ja mam 2 koty, a pani ma 15. I tutaj pan jej sprzedaje właśnie. Także zobaczcie, Portugalia jest niesamowita. I podejrzewam, że te wszystkie tutaj kociaki są właśnie tej pani. Bo też widać, że one są z podobnych miotów, bo mają podobne umaszczenie. I jedzą sobie, mają tu raj, takie rybki. <laughs> Także bardzo serdeczni ludzie. Obrigado to dziękuję.
Także to jest niesamowite, jak otworzenie się ogólnie na to, co czujemy, że jest nasze, co po prostu woła naszą duszę. Mimo że dla niektórych może być to utopijne, czy jakieś takie bajkowe, fantastyczne, daje nam takie spełnienie i zobaczcie, takie otworzenie drogi, że rano właśnie zobaczyłam tego kota, <laughs> który zaprowadził mnie w zasadzie do swojej właścicielki. Ja kompletnie nie umiem po portugalsku, umiem tylko powiedzieć dzień dobry i dziękuję. A pokazałam też mój tatuaż, na którym mam kota. Wy jeszcze nie znacie tego tatuażu, bo teraz zrobiłam sobie prawie cały rękaw już i tam jest właśnie kot. Także było mega miło, sympatycznie i jakoś tak. Dzisiaj też jest, wiecie, nów w Skorpionie i może Wam już o tym kiedyś mówiłam, albo i nie, że ja już w nic po mojej przygodzie, długiej drodze w sumie z chrześcijaństwem, postanowiłam nie wchodzić w nic dwoma nogami, ale być taka otwarta na świat, być takim obserwatorem trochę. Czuję, że wracam trochę do takiego agnostyzmu, bo całe życie byłam agnostykiem, dopóki gdzieś nie doświadczyłam tego działania Boga. I po prostu cieszę się z tej całej nowej podróży, chociaż są chwile mega trudności i tej całej otoczki depresji, którą staram się jakoś studiować, może tak to nazwę, ale chodźcie, bo w zasadzie to nie chodziło mi o to miejsce. Chociaż droga czasem jest piękniejsza niż cel, ale pokażę Wam to, co chciałam Wam pokazać. I tutaj idziemy w to miejsce, które chciałam Wam pokazać. Rano wyglądało jeszcze lepiej, to znaczy jakieś pół godziny temu. To są drzewa oliwkowe, które widzicie. I tutaj jest taka wysoka góra przede mną i ona jest pokryta mgłą. Po prawej stronie zaraz zobaczycie, że jest piękny most, którym wczoraj przejeżdżaliśmy. No i woda paruje. Tu znalazłam takie miejsce, gdzie możemy sobie usiąść i poobserwować tą przyrodę, bo jest tutaj przepięknie. I możecie wejść ze mną w taki spokój. Może nie chcę nazywać tego medytacją, bo to słowo jest dość wypaczone, ale w takie bycie tu i teraz.
Ja gdy przyszłam tutaj rano, to oddychałam sobie. Ostatnio praktykuję po prostu 3 zwykłe wdechy i długie wydechy przez usta. Już nieraz, wiecie, chciałam próbować ćwiczyć jakąś jogę, ale strasznie mnie to nudziło. Potem znalazłam coś takiego jak taki taniec intuicyjny i próbowałam to dosłownie raz. Ale przyszłam tutaj i po prostu chciałam, żeby moje ciało ruszało się tak, jak potrzebuję. I zamknęłam oczy, tak jak teraz. I myślom pozwoliłam płynąć. I wyobraziłam sobie taką osobę, pewną kobietę, z którą będę się widziała niedługo. I przyszła mi taka wizja współpracy z nią, po czym usłyszałam od niej słowa, że ona musi się tego nauczyć. Tego, co ja chciałam z nią jakby robić i tworzyć. I tak naprawdę poczułam, że to nie jest o niej, tylko o mnie, że dojrzewają we mnie pewne projekty, chociaż to słowo brzmi kiepsko, ale takie pewne, może dojrzewa we mnie odpowiednia droga, którą chciałam iść od zawsze, którą idę od wieków tak naprawdę. Ale myślę cały czas, że ja się muszę tego wszystkiego nauczyć. Ale od kogo? Jak sobie pomyślałam, od kogo ja bym mogła się nauczyć widzieć więcej, słyszeć głośniej, czuć intensywniej, dzięki temu pomagać innym. Od kogo można się nauczyć takich rzeczy, jak nie od siebie samego, od siebie samej? Jak nie wyciągać, jak wyciągać lekcje ze swojego bólu, ze swojej depresji, ze swego niesłuchania głosu przez lata. Od kogo lepiej możemy się nauczyć niż nie od siebie i od własnego losu, od własnego życia, przeznaczenia lub przypadku. Dlatego pomyślałam, że choć ta podróż nie jest tak spokojna, jak myślałam, że będzie, nie jest usłana różami, mimo że w Polsce jest teraz na minusie, a ja jestem w zaledwie cienkiej bluzce, to czuję, że nie Hiszpania, ale dopiero Portugalia wydobyły ze mnie pewną uśpioną moc. Nie wiem, jak to nazwać, ale mistycyzm tego miejsca, tak jak wielu mi już mówiło, że Portugalia jest taka melancholijna, to ona mnie nie przytłoczyła, tak jak czasami przytłacza mnie nasza wieś w Polsce swoją energią, to tutaj czuję, że rozkwitam od wewnątrz, że przechodzę pewien proces, który nie jest łatwy, ale jest mega prawdziwy. I mam takie uczucie, jakbym próbowała na nowo złączyć w sobie kilka ról, ale tak naprawdę skleić się na nowo, połączyć tą odpowiedzialność, realizm, to takie twarde życie, które widzimy, z tym bardziej moim, czyli tym takim, które czułam zawsze. Zawsze czułam jakąś magię. Myślę, że to jest dobre określenie. Magię życia, tego, że można inaczej, że życie to nie tylko praca, dom, rodzina, rachunki. I niby każdy z nas to wie, ale tak trudno jest pozwolić sobie nie zatracić sobie tej części. Ale gdy jesteśmy za bardzo z nią sklejeni, no to nie radzimy sobie w życiu. Jesteśmy bezradni wobec tego całego brutalnego życia. Ale gdy jesteśmy za bardzo zimni, mocno stąpający po ziemi, jaki sens w tym wszystkim wtedy? Dlatego trochę tak jak ta brama i to pęknięcie, które powstaje w wielu z nas, między tym, co widzialne, a tym, co niewidzialne, chyba próbuje się we mnie zasklepić, abym mogła łączyć te dwie role. Tą praktyczną i tą totalnie bajkową. Kto wie, może to ten czas. Tak czuję. I chyba wiecie, czego najbardziej się boję, że większość idzie jakąś utartą ścieżką, systemową i nie wychylaj się, rób to, co trzeba. A mniej idzie tą Bliską duszy. Chociaż wydaje mi się, że coraz częściej, patrząc na to, ile ludzi ma wspaniałe talenty i dary i w internecie widać, jak to wszystko ożywa gdzieś w nas. Może Portugalia jest tym czasem, gdzie przestanę myśleć o tym, co wypada mi nagrywać, co wypada mi mówić, jak się zachowywać, jak ubierać, jak być, tylko po prostu zacznę być sobą. I choć ta ścieżka może być pusta i samotna, na pewno będę tam ja. <laughs> Więc będę spędzać czas z tą, którą lubię. Zobaczcie, jak tu jest przepięknie. Słychać ptaki. Gdzieś w tle słychać też jakiś szum miasta. Ale najważniejsze, co tu jest, to przestrzeń i energia, która mnie jakoś koi. I nagrywam to tak mocno eksperymentalnie, bo czemu nie, bo to czuję po prostu. Często do filmów się szykuję, wiecie, czeszę, maluję, czasem nie. Dzisiaj po prostu wzięłam tą kamerę i mówię, to jest ten czas, <laughs> muszę to nagrać. Mam dosłownie niewiele czasu, bo właśnie ta twarda część, czyli życie, ciągnie mnie dalej i dalej. A ja chciałabym po prostu powłóczyć się <laughs> sama po gaju oliwnym. Zobaczcie, jest tu mnóstwo oliwek, mnóstwo. Tam słychać jakiś wodospad, a tutaj mamy oliwki. One są niesmaczne <laughs> bardzo, gdy się je tak zerwie i spróbuję zjeść, ale gdy się je już przekisi, odpowiednio o nie zadba, to są przepyszne. Czy wy też widzicie w tym jakąś opowieść o was? Czasem potrzeba czasu. I to wszystko, całe życie jest bardzo długim procesem. <laughs> Ale jakże pięknym.
Ogólnie patrząc na ludzkie życie, uwielbiam. Fascynuje mnie po prostu dusza i psychika i to wszystko. Ta głębia. To można dojść do tak fantastycznych wniosków i tak trudnych. Nieodłączną koleją, rolą życia jest ból i radość, umieranie i rodzenie się, zrywanie plonów, ale i sianie, sianie, wzrastanie, upadanie. <sighs> Bardzo wiele we mnie zadumy, ale tak już mam przez większość życia. Czy będę to pielęgnować, czy będę to przeklinać? Większość życia chyba przeklinałam, bo miejsca w tym świecie dla wrażliwców takich jak ja jest mało. Ale tak sobie myślę, czy możemy budować swoją przestrzeń, czy świat już nie przejadł się tą przemocą, agresją, wyrywaniem i walką. Chyba się przejadł i o pokój wszelako rozumiany walczą ludzie już walczą, to też jest złe słowo. Bądź zmianą, którą chcesz widzieć w świecie. A ja ciągle stoję na rozdrożu. Raz walczę sama ze sobą, z moim życiem, z ludźmi wokół mnie. A raz otwieram serce, jestem wrażliwa. I to jest ciągły taniec. Zamykania się i otwierania, umierania i rodzenia się na nowo. A jestem tym już tak zmęczona. Potrzebuję odpoczynku. Tak jak natura zimą odpoczywa. <laughs> Ciekawe, jak Wam się podoba taka forma. Mnie bardzo. <laughs> I może jest dziwna, może niepopularna, może po prostu moja i jest jaka jest.
Ale jest mi fajnie z tym, że to nagrałam. Także jeśli Wam się też podoba, to zachęcam Was do subskrypcji. Czerwony guziczek z dzwoneczkiem. Będziecie wiedzieć wtedy o nowych filmach. Postaram się nagrywać więcej właśnie takich, bo one ze mną jakoś rezonują. Można je po prostu włączyć do kawy, do spania, do zadumy na tą porę jesień, zima. I może nie zawsze jestem taka jak teraz. Jestem tak różna, tak różna jak te oliwki na tym drzewie. Czasem zielona, czasem już taka fioletowa, czarna. Myślę, że jak każdy z nas, tak bardzo chcemy czasem upraszczać, chociaż w nas kobietach jest tak wiele twarzy, tak wiele ról, tak wiele misji różnej. Życzę Wam tego, żebyście się zatrzymały chociaż na chwilę w swoim życiu i zadały sobie pytanie, czy idę swoją drogą? Ja zadaję sobie to ostatnio bardzo często i już chyba długo, chyba od 2 lat. Ale jedno wiem, dzisiaj jestem tam, gdzie bardzo chciałam być. Jeśli chodzi o miejsce. A o życie wymaga to procesu. Także widzimy się niebawem. <laughs> Do zobaczenia. A teraz wracam do mojej racjonalnej rzeczywistości. Dzieci, sprzątanie, pranie, gotowanie, tylko na jeszcze mniejszej przestrzeni. Także są plusy i minusy. Ale zobaczcie, drzewa są przepiękne, krajobraz tutaj jest bardzo różnorodny. A tam gdzieś pod tymi drzewami, które wyglądają jak nasze klony, jest przyczepka. Ale wiecie co? Widzicie ją tam? Tam jest. Ale muszę się jeszcze wrócić tutaj, dlatego że moją pomarańczę, którą zrywałam, zostawiłam na murku, bo już nie miałam wolnej ręki, bo w jednej mam kamerę, a w drugiej pusty kubek. Także wrócę sobie jeszcze tutaj. O, czeka na mnie. Zabiorę sobie ją, dzieciaki się ucieszą. Podzielę się z nimi, nie będę taka. Okej, także do zobaczenia.